Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj przyszedł czas podsumować sobie projekt Zero. I znowu, słuchajcie, jestem o tydzień spóźniona. Ja nie wiem, te tygodnie pomiędzy projektami Zero lecą mi tak szybko, że ja po prostu nie nadążam za tym, że już powinnam nagrać podsumowanie. Mam wrażenie, że dopiero co był film, a potem się okazuje, że nie, film powinien był być tydzień temu, bo tydzień temu minęły 4 tygodnie. Więc minęło nam w zasadzie 5 tygodni. No ale przynajmniej jest trochę zużyć, chociaż powiem Wam, że z niektórymi produktami bardzo się zdziwiłam, jak wrzuciłam je na wagę. Ale to po kolei. Zaczynając od zużytych produktów, zużyte CeraVe Foaming Cleanser dla normalnej i suchej skóry. Jeśli będą jakieś promki, to możliwe, że sobie ten żel jeszcze kiedyś kupię. Ten czy ten niebieski, który wcześniej miałam, one są naprawdę bardzo fajne i mega wydajne. Tutaj mamy 236 ml, ale on jest bardzo gęsty. Jedna pompka to jest w ogóle aż nadmiar, jeśli chodzi o mycie twarzy. Ja go w pewnym momencie używałam i rano, i wieczorem, bo jak wieczorem wprowadziłam inny produkt, o którym zaraz Wam powiem, no to nie byłam zbyt z niego zadowolona i zaczęłam ten używać, więc jest duża szansa, że ja do nich wrócę i jak kiedyś będzie jakaś promka, może znowu 2+1 albo 2+2. Ja akurat CeraVe kupiłam na Look Fantastic, ale wiem, że on jest w wielu drogeriach, w Super-Pharm chyba też jest i jest bardzo często na różnych promocjach. Tak więc spokojnie można go dorwać gdzieś w jakichś naprawdę bardzo dobrych cenach, więc warto to obserwować. I wiem, że Wy też mi pisałyście w ogóle, gdzie Wy kupujecie, więc jeżeli możecie to powtórzyć dla osób, które może pierwszy raz będą oglądać, no to napiszcie w komentarzu. Drugi produkt to jest produkt akurat nieskończony, ale w kontekście właśnie do tego. To jest pianka, którą włączyłam w zeszłym podsumowaniu miesiąca. To jest Cosrx Salicylic Acid. Ma być to właśnie taka pianka, która możemy używać codziennie, bo ona delikatnie złuszcza nasz naskórek. Ale powiem Wam, że niestety mi ona kompletnie nie podpasowała. I więcej mówiłam o niej w podsumowaniu miesiąca, więc teraz tylko tak na szybciutko powiem, że po prostu jest to pianka, która zostawia moją skórę strasznie odartą ze wszystkiego, taką tak zwane squeaky clean, którego ja osobiście nie lubię. Dodatkowo niestety, ale trochę szczypie mnie przy używaniu. Jakby pielęgnacja no nie powinna tego robić, zwłaszcza że to nie jest pierwsze spotkanie mojej skóry z kwasem salicylowym i tutaj to stężenie nie jest aż tak wysokie w zestawieniu z innymi, jakie ja używałam wcześniej, więc <clears throat> no powiem Wam, że mam obawy, czy w ogóle zostawiać to w projekcie Zero, bo szczerze mówiąc, ja nie mam ochoty tego produktu używać. Nawet nie zaznaczyłam w ogóle zużycia, dlatego że tego zużycia praktycznie w ogóle nie widać. Tak więc powiem Wam, że nad tym się bardzo, bardzo zastanawiam i prawdopodobnie to wyleci i będę musiała coś włączyć nowego, ale jeszcze nie wiem co, muszę przejrzeć swoje zapasy i jak włączę, to po prostu w następnym podsumowaniu zobaczycie właśnie, co też takiego włączyłam. Ale no to po prostu jakoś tak, no nie bardzo się zgodziło z moją skórą. Lecąc dalej po produktach, jakie zużyłam, I od razu też przy okazji zamiennikach, no to myślę, że żadne zaskoczenie, zużyta mgiełka Pixi Vitamin Wake Up Mist. Bardzo fajna, bardzo lubię, 64 opakowanie jakie mam. Zawsze poluję na promocję, też znowu jakieś 2 plus 1 albo jakieś minus 25% albo coś tam, bo bardzo, bardzo lubię, mają najlepsze atomizery na świecie te mgiełki. I Wy mi też bardzo często piszecie, że jak coś ma fajny atomizer, to przelewacie do niego na przykład coś, co ma zły atomizer, ale powiem Wam, że to się niestety nie zawsze sprawdza. Ja będę to próbowała zrobić z jedną mgiełką, którą chciałam włączyć w zamian za tą, ale atomizer ma po prostu do bani i opowiem Wam więcej w podsumowaniu miesiąca. Natomiast teraz mgiełka, którą sobie po prostu włączyłam, to jest Pyunkang Yul, tylko jak ona ma? Calming Moisture Mist. Zużycie, jak widać, no jest zacne, bo używam mgiełek rano i wieczorem i ona ma naprawdę taką, widzicie, drobniutką, drobniutką mgiełkę. Nie chcę teraz, żeby za bardzo mi to, wiecie, poleciało na twarz. Drobniutką, drobniutką mgiełkę, bardzo przyjemnie się tego używa. Mgiełki u mnie schodzą po prostu jak woda, więc ja zawsze z chęcią wszelkiego rodzaju mgiełki. Musiałam, słuchajcie, w ogóle zaznaczyć kredką do ust, bo nie mam flamastra. Te flamastry, którymi zaznaczałam do tej pory projekt Zero od półtora roku, zostały po prostu tam w domu, jakoś nie przyszło mi do głowy, żeby spakować. Muszę sobie kupić po prostu flamaster, bo zaznaczałam konturówką do ust. Lecąc dalej, co ja tutaj zużyłam? Aha! Zużyty produkt i od razu jego zamiennik. Zużyty produkt, jak ja się bardzo cieszę, jak ja tego produktu nienawidzę. Prawie by mi wypadł z ręki. Sunday Riley Blue Moon. Ja nie rozumiem za bardzo tego produktu. Niestety żadna z Was też chyba go nie miała, więc nie jesteście w stanie mi za bardzo powiedzieć, czy on powinien być taki granulkowaty jak mój był, czy ja po prostu trafiłam na jakąś lewą partię, ale to był tak koszmarny produkt. On w regularnej cenie, słuchajcie, kosztuje 250 zł, o czym zawsze powtarzam, bo to jest dla mnie w ogóle jakaś abstrakcja. Ja go kupiłam w promocji za połowę tej ceny, co i tak jest dosyć wysoką ceną jak za balsam do demakijażu, ale Clinique na przykład też podobnie kosztuje, a jest naprawdę bardzo dobry. No niestety ten dla mnie był beznadziejny, strasznie nie lubiłam z niego korzystać i nie widzę sensu wydawania 250 zł na balsam do demakijażu. Wprowadziłam zamiast niego Fluff balsam właśnie ten z Milanami, migdałami i malinami. Tadam. Maliny z migdałami. Bardzo lubię ten balsam, ja go miałam już w swoich zapasach, bo wspominam Wam, że właśnie mam jeszcze jeden balsam i muszę coś kupić. Kupiłam balsam z Rossmanna, nie pamiętam marki, ale on będzie po prostu następny. Natomiast ten... O Boże, jak ja uwielbiam ten zapach. To jest po prostu rewelacyjny balsam i ja bardzo proszę Fluff, żeby wprowadził duże opakowanie. Co to jest 50 ml tego balsamu? To starcza na 3 tygodnie, może miesiąc, więc obstawiam, że do następnego podsumowania miesiąca podejrzewam, że cały ten balsam zostanie zużyty. Chyba że nie będę się może tak mocno malować, to wtedy używam go po prostu mniej. Ale ogólnie uwielbiam ten balsam. Kupuję go zazwyczaj na promocjach, jak kosztuje jakieś 16-17 zł. I tak też kupiłam go na promocji w Rossmannie. No i wykończyłam krem pod oczy z Misshy. Krem ten taki bardzo, bardzo gęsty w Cygańskim, ślicznym opakowaniu. Opakowanie jest naprawdę bardzo ładne, aczkolwiek mało praktyczne, szczerze mówiąc. No i kolejny krem, który włączam, to jest nowość. Jeszcze go nie zaczęłam używać, bo jak ten skończyłam, to po prostu sobie używałam kremu pod oczy, który używam na dzień, czyli Clarinsa, jakoś tak. Nie wiem dlaczego, po prostu nie zabrałam się za kolejny krem, tylko ten odłożyłam, mówię, dobra, to powiem w denku, znaczy w projekcie Zero i zacznę używać nowy, zamiast zacząć używać tak jak każdy inny produkt. Ale nie zaczęłam, więc dopiero teraz zaczynamy. I mówię tutaj, chyba może dlatego, że chciałam tak ładnie pokazać, nie wiem. Krem pod oczy z Pyunkang Yul z czarną herbatą. On przychodzi w takiej pięknej puszce, zobaczcie, to w ogóle wygląda fenomenalnie. W środku mamy tubkę kremu. Co prawda, wiecie, no nie wiem, można by było tą puszkę pewnie na coś wykorzystać, na przykład wydłubać tą gąbkę ze środka i mieć tą puszkę na coś i jeszcze nie wiem na co. W ogóle z tej samej serii mam płatki pod oczy, bardzo fajne, używam ich już od jakiegoś czasu, na Instagramie mnie mogłyście w nich zobaczyć. No więc mamy krem pod oczy, on ma pojemność 25 ml. No dobra, więc sprawdźmy sobie, jaką ten krem ma gęstość. No jest, wydaje się być gęsty, może nie jakoś przesadnie, ale tak, jest taki gęstawy. No dobra, będzie akurat idealnie właśnie na noc. Na dzień cały czas zużywam sobie ten Clarins, nawet chyba jakieś zużycie widać. Używam go bardzo często, nawet czasami 2 razy dziennie, gdzieś w którymś filmie, nie wiem czy właśnie nie w poprzednim projekcie Zero. Wspominałam właśnie o tym, że używam go tak, że na przykład nałożę go rano, nałożę płatki pod oczy i potem stwierdzę, że a jednak chciałabym sobie dołożyć jeszcze kremu, więc dokładam go jeszcze więcej. Tak więc to zużycie jak najbardziej widać, no ale w tym momencie właśnie <laughs> 2 kremy mam do zużycia. Następnie serum, które zaczęłam używać jakiś czas temu, czyli ISNTREE Bifida Ampoule. Zużycie jest całkiem niezłe, możecie zobaczyć, było tutaj, jesteśmy tutaj, więc naprawdę zużycie jest zacne. Podejrzewam, że może do przyszłego projektu Zero go zużyję, aczkolwiek nie wiem, dlatego że wprowadzam nowe serum, bo chcę też, wiecie, tak troszeczkę urozmaicić, żeby ciągle nie używać jednego serum, tylko żeby właśnie może raz to na wieczór, a raz inne na wieczór, a raz tamto. A że ostatnio dostałam serum od Koi, to dwufazowe, śliwka, kakadu, rokitnik, olej z marchwi. To jest takie dwufazowe serum, które należy wymieszać. Tutaj już parę razy je użyłam, więc zaznaczyłam. Więc chciałabym sobie je zacząć, powiem Wam, używać. Jestem bardzo ciekawa, bo ogólnie ciekawi mnie ta marka, dlatego że o niej bardzo dużo dziewczyny mówią, bo Koi wysyła dużo paczek, więc no samoistnie, tak, interesuje mnie to. Więc ponieważ miałam okazję, otrzymałam produkt, otrzymałam go ze sklepu larose, no to stwierdziłam, że wprowadzę go i zobaczymy, jakie będą moje wrażenia z używania tego serum. Więc zobaczymy, czy to zużyję faktycznie w ciągu tych 4 tygodni, no bo jest szansa, bo to tutaj już niewiele zostało, no ale skoro wprowadzam to serum, no to zobaczymy. Następnie co kolejna Kolejny produkt, czyli krem pod oczy. Jest to krem marki Tiam. Jest to krem z witaminą A, rozjaśniający, taki odżywiający. Ja akurat <clears throat> używam go głównie na wieczór, jakoś tak powiem Wam, że przypasował mi na wieczór, ale na dzień też się nadaje. Zużycie jest całkiem ok. Wydaje mi się, że spokojnie przez najbliższe, nie wiem, ze 3 miesiące go zużyję. Tak jak widzę, jak włączam właśnie kremy do twarzy, no to tak widzę, że właśnie jeżeli używam tylko raz dziennie, to tak 3-4 miesiące właśnie zużywam jakiś krem, tak więc to jest krem, który teraz mam na noc. No i nowy, który wprowadziłam na dzień, bo tak jak w zeszłym projekcie Zero Wam wspominałam, że właśnie wykończyłam, ale jeszcze nic nie wprowadziłam i tak trochę użyłam tego, trochę użyłam tego, ale w końcu stwierdziłam, mówię, nie, nie, to ja muszę wziąć sobie jakiś krem na dzień. I pamiętacie, jakiś czas temu dostałam od Caudalie całą paczkę tej serii Resveratrol. No i używałam różne inne produkty, no i właśnie ten cały czas został jeszcze nieużywany przeze mnie, więc w tej chwili właśnie zaczynam go używać na dzień. Natomiast powiem Wam, że rozważam, czy nie zamienić go miejscami i na przykład tego kremu nie używać na dzień, a tego na noc, dlatego że ten krem, on właśnie jest taki niby kaszmirowy i faktycznie on jest dosyć gęsty. Tego nie będzie za bardzo widać, to trochę jednak trudno pokazać, jakby wiecie, tak przez aparat. No, będę miała nakremowane ręce może z tej strony. Ale on nie jest takim bardzo delikatnym kremem. To jest krem, który jest nieco bogatszy, nie jest może aż tak intensywny, aż tak bogaty jak na przykład ten krem z misshy, czy nie wiem, chociażby Nivea nawet porównując, ale jednak jest to krem, który jak widzicie, no nie wchłania się tak automatycznie, nie zamienia się w wodę, nie zamienia się w żel, on ma swoją jakby taki swój ciężar w sobie. Więc rozważam właśnie, czy by nie zrobić tak, że pomimo tego, że to jest niby przeznaczony krem na dzień, nie używać go na noc. Ale to jeszcze zobaczę, najwyżej będę raz używać tak, raz używać tak. Idzie teraz jesień, więc w sumie nawet na dzień taki powiedzmy, że lekko cięższy krem też nie będzie stanowił dla mnie problemu. Tak więc te dwa kremy właśnie, to tak mówię, na dzień, na noc, zobaczymy jak mi tam to przypasuje, co będę chciała bardziej używać. No i produkt, który mają praktycznie niewiele zużycia, to jest ten toner, który zaczęłam używać. Naprawdę tego zużycia jest niewiele, możecie zobaczyć, po prostu ledwo, ledwo co. To jest toner z olejkiem z drzewa herbacianego. Ja po prostu nie mam potrzeby używać tego toniku tak często. Ja go używam dosłownie 2-3 razy w tygodniu i niewielką ilość, tak więc no tutaj mamy ile? Jaką mamy pojemność? 100 ml. Będę to zużywać, podejrzewam, że bardzo długi czas, pewnie tak jak ten Some by Mi, który zużywałam chyba prawie rok, tak mi się wydaje, albo jakieś 10 miesięcy, tak więc naprawdę sporo, sporo, sporo jakby czasu przede mną. Dalej kolejny produkt to jest peeling z Hello Body, Coco Pure, peeling do twarzy, kawowy. Zaskakujące jest to, że ja od ostatniego projektu Zero użyłam go no może 2 razy, nie że jakoś tam regularnie, użyłam go 2 razy, a na wadze jest wyższa waga <laughs> niż była.
Ja nie rozumiem, jak to się stało, czy tam więcej powietrza się dostało. Nawet, słuchajcie, próbowałam wycisnąć powietrze, żeby nie było powietrza w środku, a i tak waga pokazywała więcej niż przy poprzednim razie. Tak więc nie do końca rozumiem, natomiast używam go, będę go zużywać cały czas. Chciałabym go tak naprawdę zużyć w ciągu najbliższych 2 miesięcy maksymalnie, bo tak jak Wam wspominałam, produkty Hello Body nie mają zbyt długiego terminu. On ma chyba 6 miesięcy na otwarcie i wydaje mi się, że ja już przekroczyłam ten próg, więc nie chcę go zbyt długo trzymać. A on jest też bardzo fajny, jest trochę delikatny, w sensie, bo on jest mechaniczny, ma po prostu drobinki kawy, ale ma ich na tyle mało, że to nie jest taki bardzo intensywny peeling, więc to jest taka, wiecie, pianka peelingowa, taki krem peelingujący, ale nie jest zbyt mocno intensywny. Ewentualnie może go zużyję po prostu do ciała. Skoro do twarzy mi tak trochę średnio pasuje, a przyznaję, że mi średnio pasuje, to może go zużyję do ciała. Powiem Wam, że ostatnio zaczęłam się zastanawiać, że właśnie nigdzie nie widzę reklamy i w sumie nie widzę nawet w promocjach tych peelingów cukrowych z L'Oreala. Ja je tak strasznie lubiłam swego czasu, właśnie szczególnie ten cukrowy taki, on był chyba odświeżający, on miał taki cytrusowy zapach. No uwielbiałam te peelingi i tak sobie zastanowiłam się, mówię, może by do nich wrócić, tak się zacząć przyglądać, czy gdzieś się na promocji nie pojawiają, więc jakby gdzieś się Wam tam rzuciły w oczy, to dajcie znać, możliwe, że właśnie gdzieś po prostu sobie po niego sięgnę. Kolejny produkt, chyba już tylko dwa produkty mi zostały, tak mi się wydaje, to jest pianka, nie, co ja mówię, jaka pianka? Mgiełka. Mgiełka do twarzy i chociaż ja mgiełki do twarzy bardzo lubię, to jednak jakoś po zrobieniu makijażu nie mam tego nawyku spryskiwania się mgiełką. Częściowo dlatego, że jak testuję podkład, to nie chcę wpływać w ogóle na, wiecie, kombinację podkładu i pudru, więc wtedy raczej mgiełki nie używam. A częściowo dlatego, że po prostu jakoś tak nie mam potrzeby, żeby wykańczać makijaż mgiełką, więc nie wiem, no włączyłam ją, żeby ją zużywać, ale podejrzewam, że to jakieś zużywanie będzie, szczerze mówiąc, niewielkie. No i już na koniec ostatni produkt, który już widzę światełko w tunelu, bo wydaje mi się, że naprawdę niewiele tego tam w środku zostało. Na wadze te różnice nie są wielkie i najlepsze jest to, że właśnie tak za każdym razem, praktycznie w każdym projekcie Zero mówiłam, no ja to używam, a to w ogóle nie schodzi, nie ma różnicy na wadze. A potem wjeżdża zdjęcie, na którym widać, jest 17, jesteśmy teraz na, nie wiem, 12 czy 11, więc zużyłam jakieś 7 gramów tego produktu, a w środku jest 8 gramów, czyli tak naprawdę bardzo dużo zużyłam, <laughs> prawie większość tego zużyłam, a co miesiąc mówię, że no używam, używam i nie widać ubytku. No widać jak wół po prostu jest już tam ledwo, ledwo, więc mam taką nadzieję, wydaje mi się, że powinnam go zużyć właśnie do następnego projektu Zero, ewentualnie może jeszcze kolejny, to jeszcze zobaczymy. Na razie teraz ostatnio go trzymałam też, no bo jednak przy chorobie, przy, wiecie, jak mi tam stres wywali i mam więc większe ŁZS, jak na przykład dzisiaj, Dzisiaj to jest w ogóle masakra, powiem Wam. Cała skóra, cała twarz mnie tak strasznie boli od tego ŁZS-u. Tu to jest w ogóle tragedia, więc jesteście bardzo daleko i jest, wiecie, ten makijaż tak aby, aby i jak tylko skończę nagrywać, to po prostu go idę zmyć. Ale właśnie w tych momentach przydaje się ta maseczka i właśnie siedzę i smaruję się tą maseczką, więc liczę na to, że może w końcu ją skończę i wtedy będzie faktycznie, że no przez rok zużywałam tą maseczkę, a ona ma chyba właśnie 12 miesięcy na zużycie, tak, więc no moja rada jest taka, że jeżeli nie używacie za często takich produktów, to nie wiem, czy jest sens kupować tamto duże opakowanie, bo naprawdę będzie bardzo trudno Wam je zużyć. Dobra, słuchajcie, więc to tyle, jeśli chodzi o ten projekt Zero. Sporo tych produktów jest i cały czas staram się włączać jakieś nowe i przechodzić przez te moje zapasy właśnie i też niekoniecznie kupować, ale na przykład dostanę coś w paczce, jak na przykład to, czy jak na przykład mgiełkę, czy jak na przykład toner, więc jakby staram się włączać też te produkty, żeby gdzieś po pierwsze rotować, po drugie też coś wypróbować nowego. Ja lubię próbować nowe kosmetyki. No też wiem, że jakby nie mogę wypróbować i po tygodniu Wam powiedzieć, że coś jest fajne, coś nie, no bo tak naprawdę jeszcze nie widać za bardzo, jak to wpływa na skórę. Po tygodniu można powiedzieć, że na przykład jeżeli coś podrażniło naszą skórę, no to widać od razu. Można powiedzieć, jak się konsystencja nam podoba, jak zapach nam się podoba. Ale działanie na skórę, no po tygodniu dla mnie jest troszeczkę niemożliwe. Tak więc jak włączam, to staram się już dopiero po powiedzmy 3 tygodniach minimum cokolwiek Wam powiedzieć, jakie są moje wrażenia z danego produktu, żeby właśnie no jednak to miało ręce i nogi, bo moim zdaniem wcześniej, ja nawet też wcześniej nie umiem za bardzo tego ocenić, bo to nie widzę, po prostu nie widzę, tak? Zresztą ja nawet też ostatnio o tym produkcie mówiłam w podsumowaniu miesiąca i też pomimo tego, że zużyłam go naprawdę bardzo dużo, ja też nie widziałam za bardzo jakiejś, nie wiem, wielkiej zmiany w mojej skórze, jeśli chodzi o użytkowanie. W przypadku kremów mam wrażenie, że jest mi trochę łatwiej, no bo odczuwam, tak, czy on szybko się wchłania, czy się wolniej wchłania, jak moja skóra się czuje, no bo czasami chodzę też bez makijażu, więc jeżeli coś nakładam na dzień, no to widzę, że na przykład po 2 godzinach już jest sucha, już chciałaby nawilżenia, więc to jest niewystarczające, albo że na przykład się nie wchłania, że jest za ciężkie i na przykład jak coś nałożę na noc, to rano mam jeszcze taką, wiecie, brzydką, lepką buzię, więc <clears throat> tego typu rzeczy jestem w stanie ocenić. Ale jakieś głębokie działanie na głębokie warstwy skóry, no nie, tego jakby tak, wiecie, empirycznie nie, co najwyżej mogłabym gdzieś pójść i badać skórę i może wtedy, ale tak to jest właśnie takie raczej bardziej na to, co my odczuwamy, jak nam się wydaje i jakie są właśnie wrażenia. No dobra, jeżeli miałyście któryś z tych produktów, to dajcie znać, jak Wam się sprawdza, ewentualnie co polecacie mi z danego obszaru. Jestem też bardzo ciekawa. Słuchajcie, zapomniałam o jeszcze jednym produkcie. Właśnie tak spojrzałam, mówię, czy ja o tym mówiłam? Dlaczego chciałam powiedzieć peeling? Błyszczyk Jeffree Star, który skończyłam, wykończyłam go i teraz wprowadzam nowy, znaczy nie nowy błyszczyk, ale wprowadzam błyszczyk. Jest to seria kremowa z Fenty, jak widzicie, połowę go zużyłam.
I to, czego nie lubię w tej wersji kremowej i tylko w tej wersji, słuchajcie, mi to występuje, w żadnej innej nie, bo to jest no już któreś z kolei moje opakowanie, to to, że akurat ta wersja strasznie, ale strasznie się syfi. Ja niestety tego błyszczyka na aplikator nabiera się naprawdę bardzo dużo, więc najczęściej jest tak, że ja go po prostu ocieram tutaj. Ale jego się bardzo dużo zbiera, możecie zobaczyć, nie wiem na ile to będzie widać, bardzo dużo zbiera na tym, wiecie, tutaj to się nazywa rim, ale nie wiem jak po polsku. I tym samym w środku, tu w tym też się bardzo, to się tak strasznie syfi, że potem generalnie zaczyna to ciec, zaczyna się to wszystko brudzić i to jest generalnie takie mało fajne. Jak wrzucę to do torebki, to jak nic, coś gdzieś się tym uświni, po prostu jak to będzie się przelewać, nie, to jest w ogóle do bani. Więc wrzucam to sobie teraz, żeby go właśnie zużywać. Powinnam zaznaczyć, gdzie jesteśmy, ale w tej chwili już to zaczęłam przewalać i zapomniałam zaznaczyć, więc jak on osiądzie, to wtedy zaznaczę. Wrzucam go, żeby sobie zużyć, dlatego że właśnie, no niestety, ale to opakowanie, coś może z tą formułą po prostu nie za bardzo działa. Miałam dwa duże błyszczyki, znaczy mam nadal, też właśnie Fenty Glow i w kolorze Fussy i tam w ogóle takich akcji nie ma, żeby on mi się tu jakoś syfił, żeby coś mi się tu wylewało, żeby on się tak brudził. Tylko w tej wersji kremowej właśnie mam taką jazdę, tak więc no nie wiem, jestem ciekawa, dlatego że ma wyjść wersja kremowa, znaczy na pewno wyjdzie, tylko pytanie, czy u nas w Polsce. Wersja kremowa w takim pięknym, koralowym, intensywnym kolorze razem z różem. Tam będzie mini błyszczyk i róż. Wiem, że wyjdzie, bo to jest pokazywane już jakby jak w zapowiedziach Fenty, ale nie wiem, czy wyjdzie u nas. Jeżeli tak, to kupię. Jestem bardzo ciekawa, czy właśnie to się będzie pokrywało z tym, że może ta wersja kremowa jakoś tak bardziej, nie wiem, przez tą formułę może jakoś tak bardziej brudzi opakowania. No jestem bardzo ciekawa, czekam w ogóle, żeby to wyszło, bo chciałabym to kupić, bo bardzo mi się te kolory podobają, ale jak na razie u nas się nie pojawia. Pojawiły się inne zestawy z Fenty, a właśnie ten, na który ja czekam, się nie pojawia, więc ciekawa jestem, czy się pojawi, czy może się później pojawi. Tego zestawu błyszczyków, gdzie jest duży jeden oraz trzy takie mniejsze, raczej nie będę kupować, bo wydaje mi się, że no nie, jakoś nie mam po prostu potrzeby, żeby kupować te błyszczyki, ale właśnie ten jeden mały błyszczyk w tym pięknym koralowym kolorze, takim intensywnym i duchy. No i ten róż w tym pięknym właśnie też koralowym takim odcieniu. Jestem ciekawa, jak on będzie wyglądał na policzkach, no więc czekam, kiedy się ten zestaw w Sephorze pojawi. No dobra, słuchajcie, więc to tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, no to oczywiście pamiętajcie o kciuku w górę. Dajcie znać, jak Wam idzie, bo wiem, że moje filmy też Was w jakiś sposób motywują do zużywania produktów. I mamy tutaj takie, wiecie, sprzężenie zwrotne, bo ja przez to, że nagrywam filmy, to też się motywuję, żeby się Wam pochwalić, że coś zużyłam. A potem jak Wy mi piszecie, że Was to motywuje, to mnie to tym bardziej motywuje. Naprawdę po prostu tutaj takie powstaje sprzężenie. Więc dajcie znać, jak Wam idzie ze zużywaniem produktów. Jeżeli któryś produkt Was interesuje, to macie je oczywiście wszystkie wypisane na dole w opisie, jak również czym zrobiłam makijaż, co mam na ustach, co mam na oczach. Generalnie wszystko macie wypisane w opisie, W opisie jest zawsze bardzo, bardzo dużo rzeczy. No dobra, więc myślę, że to tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i do następnego filmu. Na razie, pa pa!